Mili Państwo, dziś Wigilia imienin Andrzeja, odprawiamy więc Andrzejki. W ich ramach praktykujemy tradycyjne wróżby. Wróżba z kartami, uczestnicy spisują imiona dziewcząt na jednej kartce, a imiona chłopców na drugiej, po czym kartki są odwracane i przekłuwane od góry. Imię, które zostanie przekłute, oznacza imię przyszłej wybranki lub wybrańca. Poza tym praktykuje się ucięcie w dniu świętego Andrzeja gałązki wiśni lub czereśni. Jeżeli gałązka zakwitnie w Boże Narodzenie, to jest to zwiastun szybkiego zamążpójścia. I potem zawsze dziewczyna może mężowi tłumaczyć. Wiesz, wyszłam za ciebie, bo mnie przyszpiliło. No i ta wiśnia zakwitła, więc się nie dziw. No i dzień podchorążego z racji rocznicy wybuchu powstania listopadowego. Powstanie miało pewne szanse, ale ich nie wykorzystano, o czym obficie czytamy u naszych narodowych wieszczów. A skończyło się na przykład obroną słynnej Reduty Ordona, o której pisał mistrz Adam w wierszu, który to wiersz całe pokolenia musiały wkuwać na pamięć. Nam strzelać nie kazano, pamiętamy, pamiętamy. Dziś o lokalizacji dawnej reduty na warszawskiej Ochocie informują dwie wskazówki. Mała i duża. Mała to głaz z pamiątkową tablicą schowany gdzieś w krzaczorach. I duża, a jest nią spora galeria handlowa, która nazywa się na wiadomą cześć Carrefour Reduta. Łatwo trafić, zwłaszcza gdy są promocje. Prasa. Orędownik, Ludowy Dziennik Narodowy i Katolicki w listopadzie 1933 roku donosił: do garażu samochodowego na probostwie świętego Jana na Komandorii wszedł wieczorem pewien osobnik. Obecność jego zdradziło ujadanie psa. Zawiadomiona policja w przekonaniu, że do zabudowań proboszczowskich zakradł się złodziej, stwierdziła, że do garażu wszedł niejaki Stanisław Boruszak bez stałego zamieszkania. Był on w różowym humorze i nie bardzo orientował się w sytuacji. B zamierzał tam przenocować i pokaleczył się o różne przedmioty, a w dodatku zetknął się z psem podwórzowym, który go dotkliwie pokąsał. Ostatecznie przywołać musiano na miejsce pogotowie ratunkowe, które opatrzyło doraźnie Boruszaka. Po nałożeniu bandażów opatrunkowych osadzono go w areszcie policyjnym, gdzie dopiero wytrzeźwiał. A skoro historia, to jeszcze jedna data związana z 29 listopada, tyle że z roku 1990. Otóż tego dnia zniesiono ograniczenia w sprzedaży napojów alkoholowych wprowadzone przez władze 2 grudnia 1982 roku. Zdarzało się, że zakazu przestrzegano aż nadto rygorystycznie. W słynnym krakowskim Wierzynku nie podawano gościom przed 13 pewnych deserów, ponieważ zawierały kilka kropel koniaku, a jednocześnie lokalnie zakazywano sprzedaży przed 13 Politury stolarskiej czy płynu Autowidol do czyszczenia szyb samochodowych. Teraz wódkę znów można było kupować przed 13. Życie wróciło do normy. Byłem przy tym Wiesław Kot.